Boże. Wstawaj, co ty robisz?
Halo.
Jezus ma.
Cześć, no Boże.
Dzisiaj do pracy trzeba iść.
Do pracy, no ja nie mogę, ale mi się nie chce.
Też się nie chce, uwierz mi.
Czekaj, idę się wysrać.
Ja pierdolę.
Dobra, już.
Dobrze, chodź. Ja mam klucze. Dostałem.
Ja mam klucze.
Też mam klucze, spierdalaj. O Boże. O nie.
A mi się nie chce.
Ale mi się chce pić, kurde, trzeba będzie kupić.
Czekaj, idę po wodę.
Coś
Idę po Monstera.
Dobra, weź mi kup jakąś normalną wodę, weź mi kup jakąś wodę, ja już pójdę.
Dobra.
O Boże. Kolejny dzień. I drugi dzień do pracy już. Ta szkoła chyba dalej jest zamknięta. Bo w naprawie niedługo będzie. Co to zobaczę? Zerknę. No dalej zniszczona. Dobra, już blisko, już jestem blisko. O Boże. Dalej szukają pracowników. Ciekawe, czy dzisiaj towar będzie do rozpakowania. No, coś tam się porobi. Może jestem już blisko, jestem już się przy... Gdzie on jest? O nie wiem, pójdę już zameldować się do dyrektorka. Tutaj. Tutaj ludzie są w tej galerii, chodzą do tej galerii, nie wiem. Halo?
Proszę, proszę.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja dzisiaj się zameldować chciałem, że zaczynam pracę. Mój brat zaraz przyjdzie.
Drugi dzień pracy, tak? Drugi dzień pracy.
No tak, mój brat zaraz przyjdzie, nie wiem gdzie polas. Skąd polas?
Dobrze, to dzisiaj proszę wziąć strój i może pan iść pracować.
Co? Strój? Co pan?
No może iść pan pracować.
Dzień dobry, dzień dobry, przepraszam za spóźnienie.
O, teraz.
Dla pana też mam strój, proszę.
A co to jest?
Strój, możecie iść pracować.
I zabrałeś mi.
Sorry, to ja już idę.
Buty se weź, ja mam swoje Bogdany.
<laughs>
Dobrze.
Dobra, ja idę dzisiaj pracować.
Gdzie? Dobra, ja jedę do McD Express.
Express. To ja pójdę do tego, do Max, do kiosku może dzisiaj pójdę. Popracować. Zobaczymy, ile dzisiaj kupimy. Co sprzedamy. Czy może coś kupimy? Może coś sprzedamy raczej. Może ktoś przyjdzie. Nie tego. Mam nadzieję.
Pa, pa, pa. Nie, może jakąś ciekawostkę przeczytam? Nie wiem.
Dzień dobry.
O, dzień dobry, dzień dobry.
Czy ma pan jakąś gazetę?
A jaką?
Jakąś taką, pana znowu, z jakąś nową tą krzyżówką i tak dalej.
Proszę. Najnowsze wydanie.
No dziękuję. Ile koszt?
No, 10 złotych. Czyli... Nie, nie sztabek, panie!
Proszę.
5 sztabek.
Dobrze.
Czy to jest tego, czy to jest napiwek?
No, napiwek niech będzie, do widzenia.
Więc ja chyba lekko wstawiony. Może nie wiem. Co tu jeszcze przyjdzie? Ciekawe, ile dzisiaj pracujemy. Krócej, dłużej, coś, nie wiem. Około 5. Chyba słabo, raczej w Media Expressie jest więcej osób.
Siema, właśnie nie było wody, ale masz mangoloko.
Mango Loco, co to kurwa jest?
No monster.
Czekaj, czekaj. Ile w ogóle dzisiaj pracujemy? Weź się spytaj dyrektorka. Ile pracujemy dzisiaj?
Dzisiaj nie wiem, pracujemy tak, nie wiem, mało chyba.
Nie, mało to ile raczej?
Nie wiem, tak na pewno krócej niż wczoraj.
Okej, dobra. To ja się w sumie napiję. Dobra woda. Nie będzie monsterek. No nie mam 18, no napiję monstery. Przewalone. Dobra, czekamy. 10 złotych. To trochę mało. Zrobione.
Dzień dobry, proszę pana, ma pan jakieś mangi anime Naruto?
Może? Jezus Maria, boję się ciebie, człowieku. Dobra. Proszę pana, więc tak. Mam dla pana tutaj Naruto, tutaj Mauto, Popuden, Mauto Popuden.
To jest jakaś nowa wersja?
Tak, to jest ciąg dalszy z przygód.
Ja, w końcu wydali jeszcze w Polsce! Ile koszt?
20 tych złotych, czyli 10 sztabek, 10 sztabek, 10 sztabek, 10 Sztabek.
Tak drogo, no drogo, proszę bardzo.
10 sztabek, halo, jeszcze jedna.
Jeszcze jedna?
Panie! Tak.
Ludzie!
Dziękuję. Do widzenia.
Jedzenie!
Jezus Maria, z kim ja pierdolę. <laughs> To jest najgorsze chyba. Mam nadzieję, że do nas nie przyjdzie. Jeszcze. Czyli zrobimy. Dzisiaj nie dostanę wypłaty raczej. Ale wypłatę dostanę chyba następnego dnia dopiero.
Dzień dobry.
O, dzień dobry, dzień dobry.
Ja bym chciał gazetę i tą książkę tutaj.
A jaką jakąś mam tutaj wiele, mamy tutaj jakieś Ninjago, jakieś anime.
Gazetę.
Proszę, tutaj gazeta najnowsza.
O, to poproszę.
Najnowsza gazeta.
I tą książkę tutaj. Tą.
Dobrze, już panu daję wszystko.
Tak.
Ja pan. To jest książka Naruto Shippuden, najnowsze wydanie.
Ile płacę?
20 sztabek.
20 sztabek już.
Znaczy 10, 10, 10, sorry. 10, 10, przepraszam. Pomyliłem się.
10?
10, 10. No. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dzień dobry.
Dzień dobry, ma pan jakieś fajany czy coś?
Chciałem jakieś co? Halo?
Halo.
No co mam?
Ma pan jakieś fajany, jakieś takie papieroski, coś takiego?
Niech pan chwilę poczeka tutaj.
Dobrze.
Pójdę pod dyrektorka, może on ma. Nie wiem, czy w kiosku na niego szukuję. Panie dyrektorze!
Tak?
Ja wchodzę. Ma pan jakieś fajki, bo tam na dole jakiś klient mówi, że chce. Czy tam jakieś fajki.
No, chyba nie mam.
Dobra, coś tutaj idę.
Nie mam. Nie mam.
Muszę powiedzieć, że wypierdala chyba. Au.
Dawaj Colt, dawaj Colt, dawaj Colt. O, przepraszam.
Nie, nie mamy.
A, no nic, do widzenia.
Do widzenia. Nie no, normalny człowiek. Jestem. Chyba zaraz już koniec dniówki. Mam nadzieję, że zaraz ten dyrektor przyjdzie i powie, że koniec dniówki, bo już mi się tu nie chce siedzieć. O Boże. Kiedy on przyjdzie? Co on tam sra?
Dzień dobry!
Dzień dobry.
Ma pan jakieś, nie wiem. Nie wiem, po co ja tu przyszłam w ogóle. Do widzenia.
<laughs> Do widzenia. <laughs> Bardzo ciekawy temat. Ale mi się chce srać. Zaraz muszę do łazienki. O Boże, mi się chce srać. Dam pierdolę, nie chcę babu chyba.
Dawajcie, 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 dawajcie! Co ty tu robisz?
Ja nie wiedział!
Chodź tu, chodź tu, chodź tu!
Pan nie pracuje tutaj. Czemu pan nie pracuje u siebie?
Chciałem do kibla pójść, to jest patologia, niech pan zobaczy!
Niech wam pokażę.
Niech pan pójdzie za mną.
Dawajcie, dawajcie, dawajcie! Ej, wywalaj!
Co pan robi? Co pan robi?
My tutaj São Paulo, Trójmiasto, rozumie pan?
Wypadł stąd!
<laughs> Przy pana zostawmy ich może.
Warszawka!
Wie pan co, ja pana tutaj zamknę.
<laughs>
Do widzenia.
Jak pan montował te drzwi, one były wywalone przecież. No.
Panie Grzegorz Pierniczek.
No, no.
Kończy pan dzisiaj swój drugi dzień w pracy.
Okej, dobra.
Może pan iść do domu już? Coś tam robić?
Dobra. Dobrze, no to ja może oddam strój jeszcze. No.
No, może pan mi oddać.
I oddam pieniądze, bo tutaj, bo zrobiłem 30 sztabek. Zrobiłem 30 sztabek.
Okej, no to bardzo dobrze.
Także do widzenia.
Do widzenia.
Dobra, tam jakiś typ biega, nie wiem.
Dzień dobry.
Ale walony, dobra, uciekam stąd.
Dobry.
Z tego burdelu.
Czemu pan też nie pracuje u siebie?
No ja już skończyłem.
A zarobił pieniądze.
Czemu ja ich kurwa słyszę, jak ja jestem od nich 500 metrów chyba, nie wiem. To jest jakaś chyba anomalia. Dobra, nieważne.
Do widzenia.
Idziemy.
Do widzenia.
Mam nadzieję, że ich nie będę słyszał, to jest jakaś anomalia, że ja ich słyszę, kurwa. Do domu, bo już naprawdę. I dziwne rzeczy się dzieją, już mi chyba ta praca, no, mi psychę niszczy. Jest domek. Leży nam klucze. Uj. O, idzie. Hops.
Siema, ty też skończyłeś już pracę?
Ja, a już stary, jak chcesz się jeść?
Co?
Idziemy tego? Boże. Idziemy tego coś kupić sobie?
No, dawaj do sklepu.
Albo dawaj do restauracji w tym. Jak to się nazywało?
Na lotnisku?
No bo to chyba jest jedyna.
No, właśnie słyszałem, nowy wybudowali.
No, ale chyba to jest jedyna restauracja w całym mieście.
Aha.
Nie?
Mhm, dobra, chodźmy.
Ej, stary, a co jeżeli by tak wyjechać z kraju?
No.
Co jest na to?
W sumie większe są zarobki nawet.
Pojechać? No właśnie, mamy trochę hajsu. Coś tam się kupi, jakieś mieszkanie.
No.
Co ty o tym myślisz?
No w sumie uciekniemy od tej patologii też.
Słyszałem ostatnio od mojego kolegi z mojej Nokii, co mi mówił, że że są tanie teraz bilety, bo robią promocję, bo dopiero wybudowali.
Mhm. Ty, to w sumie dobry pomysł, to chodźmy.
Czekaj, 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 może chodźmy najpierw po tego, po rzeczy.
A, po rzeczy.
No.
Dobra. Jakieś łóżko, bierzemy łóżko jakieś czy coś?
No tak, bierzemy, przecież to logiczne. Dawaj do mojego plecaka pakujemy. Wszystko. O. W sumie fajnie będzie.
Dobra, to bierzemy na pewno to.
O Boże, łóżko jakie ciężkie. Ach.
Łóżko było już w tym! Razem z domem.
Trudno, kradniemy!
Dobra.
Kupiliśmy ten dom przecież. Nie nasza wina, że właściciel zostawił.
Bierzemy jeszcze tutaj klapę od kibla.
Bo to cenne. Bierz to wszystko. Dobra. Dobra, i chodź.
Dobra, myślałem, że jeszcze coś wezmę z tego kibla, jednak nie. Wody nie wezmę.
Chodź, dobra, klucz tutaj.
W sumie czekaj, czekaj, czekaj. Czekaj, czekaj. O, wziąłem wodę z kibla.
<laughs> Znaczy, czekaj, tutaj zamykam. I klucz sobie zostawimy, schowamy. Gdybyśmy tu chcieli jeszcze kiedyś wrócić. Gdybyśmy tu kiedyś...
Zakopmy w ziemi, właśnie, właśnie tak.
Chodź, widzisz mnie? Chodź. Czekaj.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Jeszcze łopatkę. Tak. O.
Zakopuj. Dobra.
Dobra, chodź.
Dobra, chodźmy.
No i może kiedyś wrócimy do tego domu jeszcze.
Może.
Może, kiedy będziemy może bogatsi. <laughs>
W sumie już jesteśmy bogaci, wziąłem wodę z kibla.
Ja pierdolę. Ciężki ten plecak, ale dobra. Tylko się go podniosę. Dobra, czekaj, ten droga, ten, chodź. Wiesz?
Czekaj, bo strzelam do samobójców.
Co? Zostaw go! Niech już umrze.
I tak chcę umrzeć. Więc mu pomogę w tym.
No to trudno. No to trudno, ale to nie tak. Jesteśmy już blisko. Ja nie wiem, tylko żeby ktoś kosił tu trawę. A nie. Dobra, jesteśmy. Dobra.
O, halo. Dzień dobry.
Halo, halo, chyba nikogo nie ma.
Ej, ale ładnie tutaj, ładniej niż u galerii.
No. Chyba ta, ale tylko pusto. O.
No. No tutaj chyba coś jest.
Cześć. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
Czemu pan jest na haju?
Kogoś pana kojarzę. Nie wiem.
Pan jest na haju.
Nie wiem. Dobra, ja bym poprosił, co pan ma dla nas tutaj?
Ja mam wodę,
Kurę.
leczenie na przykład. Mam tutaj chleb, jabłko, ciasto,
Ja bym poprosił,
No to my,
baraninę,
proszę pana 16 ciastek.
Ale proszę zejść tutaj.
Ała!
Nie,
ja
Panie!
nie, nie.
poproszę 32 marchewki złote.
16...
Cicho ci, najpierw pan Pierniczek składa zamówienie.
To, tak. Skąd pan jak się nazywam? No nieważne. 16 ciastek.
A skąd pana znam też, bo pan
16 ciastek poproszę.
16 ciastek.
Jeszcze. Ile płacę?
Tak. Płaci pan 3 sztabki złota.
Raz, dwa, trzy. No teraz ty, Jano.
Panu co podać?
Dzień dobry, ja poproszę 32 złote marchewki.
Trochę drogo chyba.
I zapłaci pan 10 sztabek złota.
O kurde.
Dobrze.
A panie? U pana można kupić bilet?
Bilet? U mnie
No.
Nie, bilet na górze.
tutaj? Bilet tam na górze trzeba kupić, wie pan?
Dobra, dobra, to dziękujemy.
U mnie się nie kupuje biletów.
Dobra, to dziękujemy. Do widzenia.
Ej, w sumie czekaj i pójdę szybko do łazienki, bo mnie ciśnie.
Dobra, to ja czekam już tego, jak już przejdę odprawę.
Tutaj jest łazienka?
Nie, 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 tam dalej chyba jest. Tam obok.
A tu jest łazienka.
Dobra. Dobra. Nie wiem, czekam tego Jana już długo. Co on tam, nie wiem, straczki dostał? O, no już kupię te bilety. Dzień dobry!
A jest na dzień dobry.
<laughs> Ja poproszę dwa bilety. Jeden ulgowy i jeden... Nie ulgowy, tylko normalny, dwa normalne bilety. Dwa normalne.
Dobrze, to razem to będzie 25 zł.
Czyli ile też sztabek? 25.
No, 25.
Skoro jedna sztabka to jest 2 złote, to ile to jest sztabek?
No, 25 sztabek.
A, to powiedział pan złoty, to nieważne. Nie już pan.
Dawaj, nie marudź.
No, zostaw to pan. 20 razem? 25, tak?
Tak.
Za jeden czy za dwa?
Za dwa.
Proszę.
Dobrze, dziękuję.
Poproszę.
Odbiór biletu w tamtym okienku.
Tym obok?
Nie, w tamtym, tamtym.
Którym? Jest inny? Nie no.
Dzień dobry. Ja już panu daję, ja już daję panu tego.
Ale przed chwilą ale przed chwilą z panem rozmawiałem.
Nieprawda.
Jak to nieprawda?
Już daję panu bilety, proszę bardzo.
Dziękuję.
I w tamtym okienku będziemy za 20 minut będziemy otwierać tunel i w tym okienku proszę się spotkać i dawać paszporty i bilety.
Dobrze. Tutaj?
Nie, tutaj.
O, dobra. Czekam sobie na Jana, poczekam. Idę wyjść z tego kibla. O, proszę, o.
No już ci wysrałem.
No masz bilet, kupiłem ci.
O, dzięki, mam ci oddać?
No później mi oddasz. Dzień dobry.
No dobra.
Dzień dobry, poproszę paszport.
Ja tutaj paszport i bilet, proszę zobaczyć. Wszystko się zgadza.
Ty, bo ja mam paszport połączony z brudnopisem, ja swój paszport napisałem w brudnopisie.
Paszport. Ty debilu głupi.
Dobra, dobra już, idź tam.
Ale nie masz nic głupie, nie masz nic pieniądze?
Nie, chyba nie, nie, chyba nie.
Mam nadzieję, bo ja mam pieniądze przy sobie.
Dobra, leć.
Dobrze, to jest dobrze.
Ale dziękuję.
I teraz proszę drugi paszport.
Dzień dobry.
Dobra, nie pikło, nie pikło, nie pikło.
Paszport i bilet.
Przesrane.
Oj.
Proszę pana, bo coś tutaj się chyba nie zgadza.
Nie, nie, to wszystko się zgadza, tam wszystko. To młodszy kuzyn mi po prostu popisał, tam nie ma się co bać.
Coś tutaj się nie zgadza.
Nie, wszystko się zgadza.
Nie, nie, nie.
To co się nie zgadza niby?
Pana paszport jest napisany w brudnopisie.
Nie, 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 nieprawda. Nie, to po prostu mi mój młodszy kuzyn mi tam popisał jakieś bzdety. Proszę się tym nie przejmować.
Proszę pana, trzeba... A pana nie mogę przepuścić niestety.
Proszę mi dać ten paszport.
Dobrze, oddam panu paszport, ale nie może pan przejść dalej.
No, proszę poczekać. Dobra, szybko odbijam godło Polski. Dobra, paszport.
Dzień dobry.
Proszę, proszę.
To samo jest.
Nie, ale jest godło Polski, więc no proszę mnie przepuścić.
Proszę jeszcze zmienić.
Proszę mnie przepuścić w tej chwili!
Ja się pana nie boję.
O, fu. Dobra, do widzenia. Chodź szybko, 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 szybko.
Ale on jest pilotem samolotu chyba!
Proszę tutaj wrócić!
Debilu! O chuj! Uciekaj!
Nie! Proszę mnie! Nie! Ała, ała! Nie!
Nie bij go!
On mnie zabije! On mnie zabije, morderstwo!
Proszę dać! Proszę dać swój prawdziwy paszport, bo samolot nie wystartuje.
Nie bij go! Nie bij go! Nie strzelaj do pilota! Debilu!
Pana! No, co pan robi?
No szybko, uciekaj.
Pan myśli, że ja nie mam umiejętności,
Ała!
Nie, no, dobra
proszę pana.
Uciekaj!
już!
Daj ten głupi paszport mu!
Proszę dać mi prawdziwy paszport!
Dobra już!
Proszę dać mi prawdziwy paszport.
Już dam, za chwilę wrócę.
Ja nie wiem.
Pan może iść do samolotu już.
Tak, już idę.
Drin, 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 drin.
Kurwa, co zrobili dał mnie?
Piernik, no nie wiem, nie przepuszczą mnie, chyba musisz sam tam lecieć.
Nie mogę sam!
No musisz chyba.
Nie muszę, no musisz ze mną polecieć!
No nie wiem, jak zrobić tego paszportu inaczej, no.
Nie wiem, weź tam jakąś, nie wiem, jakąś kartkę, czekaj.
Ale kartka nie. Mam pomysł. Daj mi jakoś paszport swój, ja napiszę tam swoje nazwisko i imię i ci dam, okej?
No. Czekaj, czekaj, jakoś to przemyśleć. Czekaj, zobaczymy.
Po prostu wróć i powiedz, że zostawiłeś jakieś rzeczy, ja będę tam na dole stał.
No, to idę, tutaj, się rozłączę. Przepraszam, przepraszam pana!
Tak?
Zostaję jakieś rzeczy, muszę się wrócić szybko!
No to a pokaże pan swój paszport i bilet?
Jasne.
I bilet jeszcze, bilet.
A, wiem, znaję. Przed chwilą ja wam przypuścił, ale dobra. Dziękuję.
Dobrze, proszę, może pan iść.
Dobrze. Debile, ale teraz mnie nie przepuści!
Spokojnie, jakoś to wykminimy. Dawaj ten paszport!
Dobrze, pierdolony masz! Ja już nie tam powiem, że tego, no.
Zostawię ci przy kamerach.
Ja już latam.
Proszę dać bilet i paszport.
Ja już daję bilet, proszę.
A paszport. Proszę pana, paszport.
Proszę.
I oddaj mi, oddaj mi.
Tak.
No ja tam słyszę, ej!
No.
Dzień dobry.
Proszę pana, ja to widziałem, jak pan rzucał mu paszport. Co to za oszustwo tutaj?
Oddaj mu to, proszę mi oddać, przymiot.
Co to za oszustwo?
Upuściłem!
Proszę, oddaję panu.
Upuściłem, ale spadek, to upuściłem, tak.
Może pan iść do samolotu.
Tak, idę, już idę.
A pana tu pilnuje. Ma pan iść do samolotu, proszę.
Tak, już idę. Ale ja już się odlać, czekaj pan, muszę się odlać.
Dobrze, dobrze.
Daj mi chwilę, muszę się odlać.
Do samolotu, siema. Ale cicho, cicho.
Ty.
Cicho, cicho. Idę do łazienki, do łazienki.
Dobra, jak już trącuję ten samochód, kiedy powiedzieć. Panie!
Tak.
Startuj pan już, bo już nikt nie przyjdzie.
Dobra.
O pan. Dlaczego pan mojego kolegi nie przepuszcza?
Bo
Ale to był oryginalny!
to nie był oryginalny, tylko to był w brudnopisie, proszę pana, to widziałem od razu.
Ale panie, no mógł pan mu oszczędzić.
Nie można czegoś takiego robić, niestety.
<laughs> Kurwa, dobra. To już startujemy.
Dobrze, już idę do samolotu.
Pójdę do łazienki niby.
Jak stąd wyszedłeś? Jak? Kurwa się tutaj nie siedź tu, kurwa.
Idź, idź, szybko, bo idzie już. Ja się zamykam.
Dzień dobry, jeszcze sprawdzę tutaj wszystką kontrolę.
Dzień dobry.
Już chwila.
No.
Sprawdzam, tutaj nie ma. A, chwilka, ja jeszcze pójdę sobie do toaletki.
No. Czemu pan się skrada?
Pan tutaj podgląda? Co pan tutaj podgląda?
Czemu pan się skrada? Dobra, pan startuj już i tyle, no. Mam jakieś zwidy.
Dobra, już startuję. Nie, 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 bo...
No panie widy!
Ja otwieram drzwi, widziałem tutaj do pana znowu, ale...
Panie, no widy! Widy! Panie!
Nie.
Nie.
Nie było go tu!
Był tutaj.
No panie ślepy!
Dobrze, startujemy.
Czy mnie zamknął pan to?
Daj mi pan tylko chwilkę.
O, Jezu. Będzie długie kilka godzin. O, ruszamy. O nie. Dobra, lecimy. Dobra, ja jestem spać chyba. Bo trochę to zajmie.